Premiera nowego Wiedźmina już niedługo, oficjalne informacje na temat Battlefielda sześć i co istotne jego premiery, Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem jako gra z największym budżetem oraz o zwrotach, których dokonali gracze i czy faktycznie jest ich tak dużo, oraz filmy i seriale w ofercie PlayStation Plus. Także oto tematy, o których sobie dzisiaj pogadamy, a ja was witam bardzo serdecznie jak zawsze o godzinie szesnastej na Lootboxie. Przed filmem zostawcie standardową łapę w górę, suba z dzwonkiem oraz komentarz i wbijajcie na naszego Discorda, aby dostawać info o konkursach, który w sumie dobiegł wczoraj końca, także dziękuję jeszcze raz od siebie tutaj wszystkim za udział, bo naprawdę wpłynęło wiele ciekawych prac i część osób poświęciła na to mnóstwo czasu, więc wyniki będą jutro o godzinie piętnastej, także zapraszamy was, gdyż odbędzie się wówczas stream, na którym przedstawimy, kto zajął pierwsze i drugie miejsce. Także jeśli już wszystko wiadomo, to możemy chyba zaczynać. Wiedźmin to bez wątpienia najpopularniejsze I P C D Projektu. Natomiast Wiedźmin cztery jest jedną z najbardziej, jak nie najbardziej wyczekiwaną grą, natomiast jak na razie pozostaje nam cieszyć się Wiedźminem trzy oraz Cyberpunkiem, do którego cały czas powstaje mnóstwo nowości. Jest jeszcze jeden projekt w uniwersum Wieśka, jest nim oczywiście The Witcher Monster Slayer, czyli tytuł, o którym część z was pewnie wie, ale dla niezaznajomionych z tematem wspomnę, że jest to gra, w której będziemy podróżować po prawdziwym świecie i poprzez aplikację na telefon wcielimy się w Wiedźmina, który pokonuje potwory w znanych terenach. Możemy tu rzucić porównanie do Pokemon Go i może faktycznie jest ono banalne, ale jak najbardziej trafne, bo trudno znaleźć właśnie takie gry na rynku, a warto przypomnieć, że Pokemon Go był niezwykłym hitem na skalę światową. Jak będzie z Monster Slayerem? Nie wiadomo, ale wiadomo, że będzie można w niego zagrać już tego lata. Można już teraz zarejestrować się do wczesnego dostępu, a gra będzie dostępna na początku na Google Play Store, ale chyba wiadomo, że kwestią czasu jest to, kiedy pojawi się na App Store. Naturalnie może być to hit, ale warto przypomnieć, że obecnie mamy na świecie wiadome zamieszanie i wprowadza to pewne ograniczenia, natomiast myślę, że twórcy specjalnie celują w wakacje, bo jak wiadomo wtedy te wszystkie obostrzenia będą się luzować. Nie mamy żadnych nowych informacji na temat jakichkolwiek nowości, które zostały poczynione w Monster Slayerze, więc możliwe, że dostaniemy to, co zobaczyliśmy do tej pory, a wy możecie napisać w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na temat tej produkcji i czy będziecie w nią grali. Ostatnio otrzymaliśmy bardzo ciekawy wpis na oficjalnej stronie Electronic Arts, który odnosi się, uwaga, do Battlefielda sześć. I tak, jest tam wiele ciekawych informacji, więc słuchajcie uważnie. Na samym początku twórcy pragnęli przedstawić nam swoje stanowisko w sprawie nadchodzącego B F A i wspomnieli, że mają do zaprezentowania mnóstwo informacji. W początku wspomnieli, że posiadają obecnie największy zespół, jaki mieli do tej pory i co najważniejsze poinformowali, że gra ukaże się w okresie świątecznym, więc już za pół roku, a niedługo mają pojawić się nowe, zaskakujące informacje, a wspomniane zostały również urządzenia mobilne, więc pytanie, czy Battlefield sześć trafi w jakiejś ograniczonej wersji na telefony, czy może szykują oni nowy tytuł. Oglądajcie dalej, żeby się dowiedzieć. Chyba się nie pomylę, jeśli powiem, że będzie to po prostu kolejna gra do trzepania kaski na urządzeniach mobilnych, którą raczej niewiele osób jest zainteresowanych. Wspomnieli również, że współpracują z innymi studiami deweloperskimi i łączą siły, aby zapewnić nam najlepszą odsłonę Battlefielda w historii. Czytając dalej cały wpis, ma się wrażenie, że wszystkie przecieki, które były dostarczone do nas przez dziennikarzy, są prawdziwe, gdyż napisane jest o świetnym realizmie oraz wojnie totalnej, która będzie przepełniona zniszczeniami, widowiskowymi bitwami czy większą ilością graczy, a to wszystko na konsolach nowej generacji oraz naturalnie P C-tach.
Na koniec wyjaśniona została kwestia tej gry mobilnej, więc sprostuję, że tak, chodzi tutaj o nowy tytuł, który ma być rozwinięty oczywiście na miarę urządzeń mobilnych, ale elektronicy cały czas podkreślają, że będzie to samodzielna gra. Wspominają, że już niedługo ujawnią więcej informacji na ten temat, więc pozostaje tylko pytanie, czy tytuł będzie cieszył się zainteresowaniem. Mogę od siebie powiedzieć, że pewnie tak, gdyż wiele osób sięga po takie gry ze względu na to, że są one darmowe i można w nie zagrać dosłownie wszędzie. Niestety nie dowiedzieliśmy się niczego w temacie tego, gdzie ma rozgrywać się akcja następnego Battlefielda. Plotki mówiły o konflikcie w Kazachstanie, ale kto wie. Nie potwierdzono również informacji, które mówiły o tym, że mamy przenosić się w czasie i korzystać z różnych broni, w zależności od czasów, w których rozgrywa się dany konflikt. Jest jeszcze wiele niepotwierdzonych informacji, ale miejmy nadzieję, że twórcy niedługo odsłonią karty. Ja oczywiście czekam na Battlefielda sześć z niecierpliwością, bo ciekawi mnie, jak DICE obecnie podeszło do tej produkcji, a myślę, że bardzo ambitnie. Ciekawe, czy faktycznie będzie to najlepszy B F w historii. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem rozczarował mnóstwo graczy, którzy potem zarzekali się, że zwrócą grę, ale jak później wyszło, mało kto ją zwrócił, gdyż otrzymaliśmy pewne statystyki, które o tym właśnie świadczą. C D Projekt Red mimo takiego, a nie innego przyjęcia Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem ma nadal świetne rezultaty sprzedażowe, wygenerowane w dwa tysiące dwudziestym roku i w sumie nie tylko, bo wiele osób zdecydowało się zakupić Cyberpunka i cierpliwie zaczekać, aż gra nie będzie posiadała tylu błędów. Warto podkreślić, że świetną sprzedażą cieszy się nadal Wiedźmin trzy, który jest najpopularniejszym tytułem studia. Jeśli chodzi o zwroty, to C D Projekt Red nie robił z nimi problemów i pozwolił zwrócić Cyberpunka dosłownie każdemu, a warto również wspomnieć, że gra została usunięta z PlayStation Store. Ale dobra, przejdźmy sobie może do dokładnych statystyk, które są ciekawe względem tego, że potencjalnie można by było pomyśleć, iż wiele osób zwróciło Cyberpunka, bowiem C D Projekt Red musiał zwrócić nieco ponad osiem przecinek cztery miliona złotych, co niby wydaje się sporo kwotą, ale pozwólcie mi wyjaśnić. Ta kwota to jedynie trzysta osiemdziesiąt pięć tysięcznych procenta całego przychodu C D Projektu z gier, jeśli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty. Obrazuje to tylko ogrom przychodów, jakie odnotowała firma. Podzielono się również dokładną liczbą zwróconych egzemplarzy i jest to około trzydzieści tysięcy, więc jak sami widzicie, niewiele w skali tego, jak sprzedał się Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Jeśli chodzi o te bardziej pozytywne aspekty sprzedaży Cyberpunka, to ogłoszono oficjalny raport finansowy, który jasno mówi, że w dwa tysiące dwudziestym roku gra sprzedała się w ilości trzynaście przecinek siedem miliona kopii, z czego pięćdziesiąt sześć procent na P C-tach, dwadzieścia siedem procent na PlayStation cztery i siedemnaście procent na Xbox One. Rzekomo do dwudziestego grudnia sprzedało się trzynaście milionów egzemplarzy, co ewidentnie świadczy o tym, że w dziesięć dni zakupiono siedemset tysięcy kopii. Jeśli chodzi o sprawę, która ciekawi wszystkich chyba najbardziej, czyli budżet, który został przeznaczony na produkcję Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, to uwaga, jest to jeden przecinek dwa miliarda złotych, co w porównaniu do G T A pięć jest wynikiem prawie sześć razy większym, z tego co się nie mylę, więc jest grubo. Jeśli chodzi o sam zysk, to C D Projekt Red również udostępnił statystyki w tym temacie i wyniósł on dwa przecinek trzynaście miliarda złotych, a netto jeden przecinek piętnaście miliarda złotych, co jest, uwaga, o pięćset pięćdziesiąt osiem przecinek cztery procent lepszym wynikiem niż w poprzednim roku, co jest naturalnie związane z premierą tak wielkiego tytułu, ale tego chyba nie muszę wam tłumaczyć. Wszystkie te statystyki robią ogromne wrażenie, I można mówić wiele rzeczy na temat Cyberpunka, ale nie odmówimy Redom tego, że rozpędzili tę machinę do niewyobrażalnej prędkości. Ostatnio otrzymaliśmy bardzo ciekawą informację na temat PlayStation Plus, która z pewnością Was zainteresuje, a jest to możliwość oglądania filmów za pomocą właśnie tej subskrypcji. Chodzi tutaj o PlayStation Plus Video Pass, czyli usługę próbną, która będzie dostępna dokładnie przez rok od wczoraj, a można znaleźć tam obecnie takie tytuły jak Bad Boys, Venom, Bloodshot czy Blade Runner dwa tysiące czterdzieści dziewięć i wiele, wiele innych. Jest to dość ciekawe zagranie, myślę, że zaskoczyło to wielu użytkowników tej subskrypcji. Poza tym, że P S Plus oferuje darmowe gry czy przeceny, to jeszcze filmy i seriale. A jeśli korzystacie z tej oferty na P S pięć czy cztery, to możecie napisać w komentarzach wasze wrażenia, gdyż jestem w sumie ciekaw, jak sprawuje się to w praktyce. Fajnie, że ta usługa jest dostępna w Polsce, bo ostatnio zaobserwować możemy to, że wiele usług po prostu nie trafia do naszego kraju. W sumie nie wiadomo dlaczego, gdyż jesteśmy raczej społeczeństwem, które masowo korzysta z takich usług. Możecie też napisać w komentarzach, czy waszym zdaniem nie jest zbyt wiele właśnie takich rozwiązań, bo przecież mamy Netflixa, H B O Go, Amazon Prime'a i wiele, wiele innych. A w mojej opinii PlayStation próbuje nowych rzeczy i w sumie bardzo dobrze z ich strony, bo trzeba zaskakiwać użytkownika, który zdecydowanie potrzebuje nowego kontentu.